Fraga rob... Nie! <laughs> Nie! No nie! Kurda, no nie! No co to jest?
To mu się podobało.
Ja pierniczę.
No kurna, no to co to jest w ogóle ty? Full życia jednym strzałem, nie miałem nic uszkodzone. Pierniczony, kurna, w dupę jeża, walę tą grę upośledzoną, walić to wszystko, wychodzimy.
Robimy.
Co, co, co? Lodówka. Multi. <laughs> Znasz mój ból.
X D.
Kto się ulał? Kto się ulał?
No kto, no kto?
Multi.
Piernicze, to wyzwanie idzie jak żółwi, w żółwim tempie. Ale nie mam kasy nawet, żeby grać dużo na goldzie. <laughs> Zginąłem sekundę! Dostałem za osiemset dwadzieścia jeden z H K. Zero damage'a, nic nie zrobiłem.
No widzisz.
Nic nie zrobiłem w bitwie, czaisz? Po prostu wyparowałem w sekundę. Ale Danielu się nie śmiej, bo Carnarvon... Eee, po pomocy! Kumplu! Pomocy, mordko! Pomocy! Pijany kierowca! Pomocy! Ktoś pił! <laughs> Kurna. Pomoc, ale jak? W takiej pozycji! Nie wierzę w to! Help me! O kurde, to jest koniec świata! dwa tysiące sto trzydzieści! Please shot this. dwa tysiące sto trzydzieści!
Ej, no za sześćset no.
Strzelił.
I to wygląda tak patologicznie.
No jedźcie, <laughs> no to...
Na zielono!
<laughs>
No co to jest? No co to jest?
Halo.
Ale patologia!
Co wy robicie? Co wy robicie?
Co to jest? No.
No nie no.
<laughs> Jaki to...
Multi, cofnij się potem.
Chłop was robi.
To...
Nieświadomie.
No to ty.
Słów szatana, po naszemu szejtan, zegarek. Są pory dnia. Teraz jest pora picia herbaty i patrzenia w niebo uśmiech dziesięć złotych.
Skurna.
Nie zrobisz mi nic. Nic mi nie zrobisz, gościu. Nic. Co? Co się wydarzyło? Jak? Co ja tu po prostu oglądam, to się nie mieści w głowie. Zostałem przebity, nie wiem w ogóle jak. Gdzie w skałę trafiaj? Wiecie, jak to jest ciężko. O kurna, ale zes. Początek bitwy był dobry, ale niestety potem się popsuło się. I tak to właśnie jest, że G W Tiger jest dość niecelną artą niestety. Ja nie umiem G W Tigerem, ja wolę M pięćdziesiąt trzy, ma wieżę. No ja wolę tą amerykańską. <laughs> Żartowałem! Żartowałem, sorry mordy, no to nie, ja wolę G W Tigera. Ale timing! <laughs> Ho, panie! Proszę to szotować. Please, please, szoty. Że tu nic nie ma, proszę. Oj, Udes, to jest najgorszy przeciwnik. O, ale Fox! Ale fart! Ale fart! Ale fart! <laughs> Wygrałem w lotka! Wy, przysięgam, weź to ktoś zrób klipa. Wygrałem w lotka, dwie arty nie trafiły, jak pancer się odbił. Wygrałem właśnie życie, już mogłem być w garażu. To mógł być koniec. Mógł być koniec, to mógł być koniec. Ale fuksy. Wyczerpałem limit szczęścia na dziś, widzowie. Ewidentnie.
Robię!
No, już chcą raportować.
Jest! Zobacz! Zobacz! Mam to! Jest! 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 Mam to! Widzowie, szotujcie!
<unintelligible>
Jest! Jest! Zrobiliśmy to! Jest! <laughs> Kto by założył, że się uda?
Brawo.
Kto by to założył? O kurde, ale pecha w ruchu. Było warto.
<chuckles>
Zdjął mi kumpla. <laughs> Jak? Co? Mierzyłem wesetę! Ej, mierzyłem wesetę! Co jest? Ej, mierzyłem wesetę, trafiłem dwa siedem siedem. Widzieliście to, co jest? Co to było? Ej, weźcie, zróbcie shota z tego strzału. Co to była za dziwna akcja? E, a to ocho to... A to ocho to... A to ocho to co? Zabłądził? Widzowie? Widzowie, co wy... Co wy powiecie o tym ocho? Turysta! Niszczyciel czołgów, ocho! Nowa premka! Dobry pancerz ma i taki mały! No realizuje misję zwiadu. Ale że go nie trafiłem, to jest dopiero... Ja pierniczę, co nie? W momencie Rexbot, niestety. Takiej opcji nie ma na razie. Asior, proszę, żebyś nie patrzył. Wylądowałem na głowie, a uszy mi wystają. Przeżyję. Przeżyję. Przeżyłem! Przeżyłem zero sekund! Fart noba. Na zero idealnie. To się nazywa mieć umiejętności obliczania.